Cześć, witajcie na moim kanale, a dzisiaj jest ze mną Patryk.
Siemka.
I dzisiaj zdobędziemy wszystkie egzotyczne bronie yy, i postaramy się wygrać. Jeśli ktoś jest nowy, to niech zostawi subskrypcję z dzwoneczkiem i łapeczkę w górę. I cóż, nie będę przedłużał, lećmy z odcinkiem. Yy, najpierw lecimy teraz po uspa, który znajduje się na paskudnej przystani. Tak, tak. Na paskudnej przystani, yy, jak widzicie, mam siedem tysięcy siedemset siedemnaście golda. Yy, no i każdy to kosztuje po tysiąc dwieście pięćdziesiąt, jak się nie mylę. I o, o kurde.
Gdzie ja jestem?
<clears throat> Poleciało z nami aż dwa teamy. Trzeba ich pierwszy załatwić i...
Mamy strefę, więc jest dobrze.
No.
Dobra, mam pompę, to ja.
Jeden, leży jeden.
Jeden leży jeden.
Jeden. Ale laser. Dobra, leży.
Oj, to dlaczego?
Dobra, leży.
Ze mnie były yy, bandaże.
Okej, już kupimy sobie tego uspa. To jest to. Egzotyczny usp. No i mamy uspa. On chyba, co, z tego co wiem, to on zaznacza ludzi po y, strzelaniu w niego. Y, po, no.
Po trafieniu w człowiek.
No. Patryk, trzymaj potki.
E, aha, przez ścianę.
Aha.
Dobra. Nieźle. Oni są krak totalnie.
Leży. A to jest mocne, ta broń.
Patrz, patrz, patrz jaki napis jest. Widziałeś napis?
Kurde. No czego ja go nie mogę dobić?
Drugi jest na dole, on też dostał ode mnie sześćdziesiąt jeden kebab.
Dobra, leży. Ale to jest mocne.
Podniesiesz mnie?
Tak mi się wydaje.
Tu też mam drugiego. A nie, to już chyba nie jest. No bo to jest.
Co on ty robisz, bocie? Postaram się z tego cię zabić, tak.
Ja tam, tam glutek.
O, tu jest, pode mną, pode mną.
O, to glutek jest gdzieś.
Leży. Dobra.
Aha.
Tylko leciał sobie. Ale lecę po jego ludzik.
No. Tu był jeszcze jakiś glut.
Dostał. Dostał krak, krak.
On jest totalny krak.
No i się uleczył. Dostał siedemnaście, siedemnaście znowu. Tak.
Leży. Coś miał mitycznego. Czy złotego.
Ja mogę?
Te boty do niego strzelały iks de.
Nie.
Jeden ma kraka. Ale mam dwóch.
Strefa. Jedę do strefy. Teraz zginę.
Leży.
A nie, oni są z tym. Z tym botem. A ja w tego bota waliłem. Ja nie wiem. Poczekaj.
Kurczaczki. Nie, lipa. Dobra, było trzecie miejsce z git. Więc teraz lecimy do...
Próbujemy jeszcze raz.
Tak, nie. Teraz lecimy po kolejną rzecz. Po... Teraz nie wiem, po co polecimy. Ale no, lecimy. Dobra, y, jesteśmy teraz y, przy dubeltówce i ją kupujemy. Pyk. Znaczy to się nazywa rytm. I bierzemy to jako pompę. Z tego co wiem, y, jak strzelasz tą y, pompą, to no, to po prostu lecisz tak gdyby w powietrze. Jo. No. Lecisz tak w powietrze.
To,
Dobra, ja się tak nazywam. Dobra.
to bot.
No nie, to nie jest bot.
Dostał pięćdziesiąt dziewięć po białym heada.
Leży.
Obudzi go?
No, nie. Dostał krak. Ja go już zabiję. Dostał w głowę jeszcze, oczywiście. I teraz boom. No i za osiem dostał. Tam za pięć.
Musisz na maksymalne blisko wbić.
No dostał dalej. Leżeć. Dobra.
Jakoś szybko się to coś zjawiło.
O kurde, maj bocika.
A, yy, są dwa bociki. Możesz się pobawić.
Chodź tu.
To na maksymalne blisko.
Dobra.
Jest nie znajdę, było na milion. Ten w środku jest.
Jeden leży.
Yy, drugi.
Oni mają wszyscy dubeltówki chyba. Nie. Ma dubeltówkę też.
Nie.
Też ma dubeltówkę, no. Dobra, ósme miejsce.
No.
Ciężko było z tą pompą, bo pompa była ciężka, ale dobra, teraz przechodzimy do trzeciej brońki egzotycznej. Dobrze, snajperka, heavy snajperka znajduje się najprawdopodobniej w tym miejscu. I czy my tutaj mamy...
Jest. No jest.
Dobra, jest. No to tutaj mamy snajperkę.
Tylko uważaj na te beczki, team się nie rozwali.
Jo, dupio. To co, już kupować to? Ej, tutaj jest jeszcze ten.
No.
E, to kupuję. E, ona, jeśli ktoś nie wie, ta snajperka mm, strzela... Jak się to nazywa? Strzela tymi. Czepiakami, o. Ona strzela czepiakami. E, mógłbym wam teraz pokazać, ale zbytnio amunicji nie mam do snajperki.
E, plecy, plecy.
Dobra.
No to mamy na górce idzie. Dostał dwadzieścia dwa white.
Dostał czepiakiem.
To on już powinien leżeć.
O, nie. Nie leży, co za hop.
Jak? Leży.
Co jest?
No, to jest taką fajną snajperkę.
Dobra, leży. S?
Wszystko się pobiło.
Ty w niego walisz, tak?
Tak. Dostał krak, on jest krak totalny. Dostał jeszcze po białe. Za tobą leży. Daleko buduje się w kamienie?
No. Prawie się sam zabiję.
Ej, nie idę. A, dobra, to ty. Kamyczek. Do strefy. To się w plecy chyba strzelało.
Dostał.
Chodź tu do mnie, musimy się w strefie zbudować.
Jezu, to jest ten. Jakiś baran. Z tego wzięli. Dobra, dostał jeden. sześćdziesiąt.
Ej, tu biegnie typ przy nas, przy nas.
No.
Dwójka.
Jeden dostał.
Ej, plecy, plecy, plecy.
Dobra.
Nie wiem. Jak to było.
Było top cztery.
Właśnie mówiłem.
Było gitara. Nie na nas to, pokupcowani. Jo.
Ja dostałem dwa razy.
Mam już kupować, czy nie?
Tak, kupuj. No to to pomówieniam.
Dobra, już kupiłem, możemy stąd, z tej miejscówki uciekać.
Uciekajmy, uciekajmy, błagam. Jest tam ten bot.
Ale mamy typów, Patryk. Dostaję jeszcze, musisz mi pomóc. A nie walić się z tamtym bossem, no.
Został.
A to idzie na mnie.
Yy, coś tam dostali obydwie. To się wbić, obydwaj do mnie.
Ja uciekam, Patryk. Ja boję się.
No uciekaj. No właśnie, Typo.
Co?
To ten.
Co jest?
Nie, nie leci.
Nie? Na sto pro?
Leci. Tak, sto pro.
dwieście pro?
Tak, nawet się gapię wszędzie i nikogo nie ma.
czterysta pro na pewno? Że mogę już kupować?
Nawet tysiąc.
Okej. No to kupujemy.
On widzi próba.
Uwaga! Uwaga! Czy ty tu jesteś? Jesteś, chodź tu. Chodź naleśnik, chodź. Dobra, kupiłem. E, mamy typów.
Uciekamy. Nie, nic nie uciekamy.
To jest jeden. To może być bot.
Ale nie, bo tam coś jeszcze był, widziałem. Bot?
Bot, ja go zabiję. Dobra, leży. Ale...
Potrzebuję.
No właśnie, Macu.
No nie.
No debil, debil.
Drugi pompa.
Wyrzuć tą pompę, proszę cię.
Leczy się. Dostał osiemdziesiąt kewa. No zero.
No.
Się, to się chyba nie Dostał znowu osiemdziesiąt. Leży.
Kurde. Chciałem go zabić.
Sprzedasz typa? Sprzedasz.
Idzie. Ten jest mój. Dobra, leży. Ej, typek. Ja go zabiję.
Ty strzela jeszcze od pleców.
Wiem, ja już go zabijam. Gdybym go trafił.
To jest...
Dobra, leży.
Na plecach się jeszcze.
Jestem w strefie już. Walą mnie od tyłu.
Jest dużo nich dużo. Ja nie mam maców. Ja nie mam maców, no!
Leży jeden. Oczywiście.
Ja nie wiem, no. Przez pleców. Muszę załatwić tego od pleców.
No nie chce mi się.
Właśnie. Dobra, to odpalamy jeszcze jedną nagrodę.
I to już będzie na tyle w tym odcineczku. Dziękuję wam za oglądanie i jeszcze zachęcam do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem i łapki w górę. Yy, bo może dobijemy dwieście subskrypcji do końca tego roku. Kto wie, ale dobra. Yy, jeśli wam się podoba odcinek, zostawcie łapeczkę w górę, yy, osiem łapeczek w górę. Nagram dla was yy, kolejny odcineczek. Yy, no i cóż, widzimy się już w kolejnym odcinku. Cześć!